Poranek Radia TOK FM.
A cały czas Jan Wróbel na posterunku i teraz na posterunku jest również pani minister Julia Pitera. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pociągnijmy troszeczkę kwestię imigrantów. No, nie budzi się pani z lękiem, że 2 miliony Berberów zastuka do bram w Krakowie czy Warszawie?
Nie boję się, dlatego że Polska przez 45 lat była w takiej sytuacji, jakiej była i oczywiście emigrowało sporo ludzi, ale do różnych miejsc na świecie. Natomiast nie było tak, że 38 milionów chciało raptownie wyjechać i zalać jakieś państwo. Także myślę, że troszeczkę trzeba się wczuć w sytuację, żeby zrozumieć, że człowiek generalnie rzecz biorąc niechętnie opuszcza miejsce swojego urodzenia, wychowania tam, gdzie się dobrze czuje. Musimy pamiętać, że jest bariera językowa, bariera kulturowa, że ma się kompletnie nowe otoczenie i czasami ludzie, już nie mówiąc o przywiązaniu do własnego państwa, no jeżeli sami uważamy, że jesteśmy patriotami, no to przyjmijmy też łaskawie, że inne narody też mogą się uważać za patriotów i też należy to wziąć pod uwagę. To nie jest tak, że po prostu szukają miejsca do życia. Także takie rzeczy należy oceniać również troszkę przypominając sobie własną sytuację i nie popadać w histerię. Nie ma gorszej rzeczy i gorszego doradcy niż taka histeria, że nas ktoś coś nie wiadomo co zaleje.
Zawsze możemy się pocieszać, że Francuzi mają gorzej.
No tak, ale Włosi przecież, prawda, jeśli chodzi o Libię, to jeżeli gdzieś by mieli uciekać, no to Libijczycy to bardziej do Włoch. No więc to nie jest tak, że akurat Polska jest jakimś zagrożeniem. Myślę, że <laughs> akurat nie.
Padło słowo Polska, to od razu się otwierają nożyce, policję. Dzisiaj Gazeta Wyborcza przynosi taką historię, no, obawiam się jakich wiele. No, historia osoby, która została napadnięta przez dwóch młodocianych, no i potem próbuje dojść sprawiedliwości i właściwie cały czas odbija się jak od ściany, a to od policji, a to od prokuratury. Raz, kiedy wymiar sprawiedliwości zareagował bardzo szybko i gniewnie, to wtedy, kiedy wywiesiła <laughs> zdjęcia z naszej klasy tych osób, które ją napadły. Wtedy się okazuje, że jednak ochrona <laughs> danych osobowych jakoś w Polsce działa. Ja chciałbym panią zapytać jako długoletniego praktyka, by nie powiedzieć długoletnią praktyczkę. Co właściwie obywatele mogą zrobić, aby tak tę sprężynkę wkręcić w odpowiednie miejsce?
Ja myślę, że to jest pytanie raczej, co prokuratura i policja, czy szefostwo prokuratury i szefostwo policji może zrobić, żeby ta sytuacja się zmieniła, bo panie redaktorze, no człowiek może walić głową o mur, jeżeli instytucje właściwe powołane do tego, żeby działać skutecznie na jakimś obszarze, tego nie robią, no to żeby nie wiem, co pan robił, jakim się sprytem wykazał, to przecież nie przyniesie to efektów. Ja odnoszę takie wrażenie, że generalnie rzecz biorąc jest jakiś kłopot z prowadzeniem śledztw. Odnoszę wrażenie, że dedukcja, dociekliwość, takie powiedziałabym działania intelektualne w toku takiego postępowania są absolutnie drugorzędne. Ja mam takie umorzenia, w których jest napisane, że że świadek powiedział, że było inaczej, więc prokurator <laughs> przyjął, że było inaczej, nie weryfikuje, czy było tak, jak mówił jeden świadek, czy tak jak drugi świadek, tylko po prostu przyjmuje na wiarę wersję, która potrafi zakończyć śledztwo i na tym koniec. No, po prostu wiem, jak wygląda oczekiwanie na przykład na dokumenty. Zawsze mnie zastanawia, jak to się dzieje, że prokuratura domaga się skądś dokumentów i domaga się rok, i domaga się drugi rok i nic się nie dzieje. Albo na przykład wyznacza na jakieś ekspertyzy nie wiadomo ile czasu, że opinie biegłych. Miałam taką sytuację, chodziło o dość duże straty dla Skarbu Państwa, gdzie rzecz się po prostu przedawniła i to zadziwiająco przedawniła się, jak po 3 latach wreszcie biegły przyniósł opinię i wtedy rzecz się, że tak powiem, umorzyła. No więc szkoda pieniędzy było w ogóle na tą opinię, natomiast odniosłam wrażenie, jakby ten biegły był wzięty po to, żeby jakoś dotrwać do końca właśnie do momentu przedawnienia karalności czynu i na tym koniec. No, ja muszę powiedzieć, naprawdę czuję podziw dla prokuratora Seremeta za to, że wziął sobie na głowę to, co ma, ponieważ sądzę, że wziął sobie na głowę olbrzymie zadanie, olbrzymie zadanie i ci, którzy w jakikolwiek sposób go atakują za w dalszym ciągu nie najlepsze działanie prokuratury, nie wiedzą, o czym mówią, ponieważ wystarczy policzyć, ile jest jednostek prokuratury w Polsce, ile jest prokuratorów i jak trzeba jednak, żeby zrobić racjonalny porządek, a nie dawać swoich ludzi, jak trzeba dobrze poznać, jak funkcjonuje każda z tych jednostek, żeby podjąć decyzję. Także no, ja życzę prokuratorowi Seremetowi naprawdę wszystkiego najlepszego i każdej rzeczy, każdej decyzji, którą podejmuje.
Długich lat życia. Ale jak potrząsnąć tym drzewem, tym baobabem?
No właśnie krok po kroku. No jednak proszę zwrócić uwagę, że jednak powolutku ta reforma w prokuraturze się dzieje. To nie jest prawda, że się nie dzieje. Wolałabym jeszcze troszkę, żeby energiczniej policja działała. I wolałabym, żeby w policji też przerwał się taki ciąg i żeby jednak bardziej pamiętać o reputacji służby i interesie, do jakiego ona została powołana, niż takie troszkę chronienie swoich spraw i jeżeli coś się dzieje nie do końca dobrego, to żeby temu ukręcać głowę. Ja taką jedną sprawę mam i uważam, że ona została niedopuszczalnie zawalona. No ale jeszcze zobaczę, jak ona się potoczy.
Ale czy my jako, szumnie mówiąc, obywatele, możemy coś takiego zrobić, żeby nie polegać tylko na dobrej woli prokuratora Seremeta i jego ewentualnych kolegów?
Ja myślę, tak. Myślę, że nie do końca korzystamy z instrumentów prawnych. To jest prawda. Po pierwsze warto jednak zapytać prawnika, w jaki sposób postąpić w takiej sytuacji i nie liczyć tylko na to, że jest się człowiekiem uczciwym, przyzwoitym, odważnym i mającym wolę do zrobienia porządku, ponieważ oczywiście chęci, wola są bardzo istotne, ale Również znajomość narzędzi, jakimi się korzysta. Są różnego rodzaju akty prawne, które jednak pozwalają na podejmowanie racjonalnych działań. Ja widzę z tego, co ja robię, że ludzie bardzo często podejmują działania nieracjonalne, a skutkiem tych nieracjonalnych działań jest to, że bardzo często zamknięta jest już droga, którą można było wykorzystać, bo to nie jest tak, że to jest bez znaczenia, co się robi. I oczywiście, jeżeli jest sytuacja ewidentnie nosząca jednak znamiona jakiegoś zaniedbania, radziłabym powiadamiać prokuraturę generalną, tylko w sposób racjonalny, a nie histeryczny. Ja czasami dostaję pisma troszkę za długie i troszkę za bardzo emocjonalne i to nie dlatego...
Ale co, redaguje pani potem, czy...
No, muszę porządnie się w nie wczytać, żeby zrozumieć, o co chodzi i po drodze zweryfikować jednak parę spraw, żeby się nimi zająć. Więc gdybym dostała takie pismo, które jest 1/4 tego, co dostałam i racjonalnie zasygnalizowane, byłoby to znacznie prostsze. Także myślę, że byłby to duży wkład w te działania <laughs> reformatorskie prokuratury i policji, gdyby ludzie działali również racjonalnie ze swoimi skargami.
Bo ja muszę powiedzieć, że to jest jedna z największych tajemnic przełomu XX i XXI wieku. Od 20, no właśnie, nawet od 20 paru przynajmniej lat Polacy narzekają na to, że policja źle działa, sądy są przewlekłe, a prokuratorzy nic nie robią. I przychodzą politycy, którzy mówią, my to zmienimy. No jak widać, nic, jednak niewiele się to udało zmienić na lepsze. Jeżeli potrafią przyjechać policjanci po napadzie i powiedzieć, że nie będziemy szukać teraz w okolicy przestępców, bo nie mamy benzyny. <laughs> Można podziwiać szczerość tej wypowiedzi, ale jednak jest to...
Jeżeli to prawda.
<laughs> No właśnie, ja też się obawiam, że czegoś innego im zabrakło.
Jeżeli to prawda. Panie redaktorze, jeżeli to prawda. Wie pan, mnie się parę razy zdarzyło składać zeznania na prokuraturze i prokurator, wiem też, że ludziom się to zdarzało, mówił, że on ma wolę zrobienia czegoś, ale tu, prawda, mówił wprost właściwie, że ale niestety wyżej tam nie mają takiej woli, więc on wie, że z tego nic nie będzie. Szlag mnie trafia, jak słyszę takie rzeczy zawsze. Dlatego, że obciążanie niechęcią wykonania swoich czynności zawodowych, obciążanie swoich zwierzchników w sytuacji, w której ten zwierzchnik nawet nie jest w stanie się do tego ustosunkować, jest dla mnie zawsze dowodem na to, że taki człowiek powinien odejść z pracy, którą wykonuje. To jest niedopuszczalne. Niedopuszczalne. Jeżeli ktokolwiek w swoim zawodzie, zwłaszcza tak szczególnym, nie może wykonywać swoich obowiązków, powinien zrezygnować z pracy i napisać w uzasadnieniu, dlaczego rezygnuje. Ale nie można robić takich rzeczy, że ja, wicie, rozumicie, chciałbym, ale nie mogę, bo tam wyżej to siedzą tacy paskudni, co mi na to nie pozwalają.
Nie dali benzyny.
Więc ja na miejscu komendanta głównego sprawdziłabym, czy policjanci mieli benzynę, czy nie mieli benzyny. Bo to jest bardzo fajne. Nie mam pióra, nie mam długopisu, nie mam kartki, nie mam benzyny, nie mam woli zwierzchników, a tak naprawdę za tym się bardzo często kryje nieudolność, lenistwo i szereg różnych rzeczy. Czasami dzięki temu się nie rusza sprawy, bo żałuje się osoby z jakiegoś powodu, bo się ją zna.
A powinno się było wyłączyć ze śledztwa w takiej sprawie na przykład, prawda?
Ale tak z ręką na sercu, nie myśli pani, że 3 lata temu prowadzilibyśmy szalenie podobną rozmowę i przez te 3 lata, jak rozumie pani, tak wyzłośliwiam się, przez 3 lata państwa rządów.
Jest jedna różnica. Jest jedna różnica, panie redaktorze. Uważam, żeśmy bardzo dużo zrobili. Jak ja słyszę takie no, niemądre ataki opozycji, naprawdę bardzo niemądre, to sobie zastanawiam się, jak oni by rządzili, gdyby doszli do władzy. I tak sobie myślę, że uważają, że rządzenie to jest nieustająca praca nad ustawami i przyjmowanie ustaw w Sejmie. Nie. Rządzenie to jest oprócz tego codzienna, bardzo żmudna praca, która pozwala identyfikować nieprawidłowości, naprawiać urzędy, naprawiać funkcjonowanie różnych służb w państwie, nawiązywanie współpracy między organami, bo z tym był w Polsce naprawdę kłopot. Proszę mi wierzyć, współpraca z organami. Dlatego, że to nie jest tak, że jakaś jedna instytucja czymś się zajmuje od początku do końca. Ona się może tylko tym zająć, co należy do jej właściwości. Ona musi umieć nawiązać kontakt z inną instytucją, w której właściwości są rzeczy, które również są w tej sprawie, a ta druga instytucja to dostrzegła. Także ta współpraca jest bardzo ważna. Także proszę mi wierzyć, ja mam poczucie, że te 3 lata bardzo ciężkie, ja z roku na rok coraz więcej wiem i coraz więcej rzeczy oczywiście dziwacznych wygrzebuję. Natomiast i myślę, że to się, ale to tak jest, to jest właśnie dowód na to, że to działa. Bo jeżeli ten sznurek się zaczyna pociągać i wychodzą różnego rodzaju zjawiska, które się w administracji dzieje, to znaczy, że to jednak zaczęło działać. Bo one się zaczynają ujawniać, dzięki temu można to polikwidować.
Panie minister, co się takiego dzieje? No, od paru tygodni prawie, że nie ma dnia, żeby coś Platformie Obywatelskiej media nie wypomniały. A to jakiś zapis na blogu, a to jakaś niefortunna wypowiedź, a to jakiś Tomasz Arabski wyskakujący jak Filip z Konopi, żeby uratować Polskę przed głupimi pytaniami dziennikarzy. Nie, tak właściwie dzień w dzień coś się wydarza. No już Stefan Niesiołowski tak się zdenerwował, że powiedział, że sam Aleksander Smolar szkodzi Polsce, bo krytykuje PO.
Panie redaktorze, po pierwsze nie czytam blogów. To jest raz. Po drugie, no,
Ale ten Anny Muchę o książce pani czytała, <laughs> sądząc z wypowiedzi w mediach.
czytałam, tak, i na miejscu kolegów byłabym ostrożna, dlatego że to, co no, usiłujemy wprowadzić, to jest jednak to, żeby się żadnych korzyści nie przyjmowało i pogódźmy się z tym, że mamy być dobrze wynagradzani za pracę. Ja zresztą uważam, że te prezenty i prezenciki uwłaczają godności zawodu. Są pewne zawody, które...
Ja tylko przypomnę słuchaczom, chodzi o to, że pani Anna Mucha stwierdziła, że książka jako prezent to nie jest coś takiego jak łapówka i uważa, że należy promować, bo to jakoś tam promuje czytelnictwo. I chodzi jej nie o albumy za 500 zł, ale o takie dobre książki za 30 zł. A pani uważa, że mimo wszystko jednak
Aha, czyli jeszcze cena.
Żeby od razu uprzedzić, że to nie jest biały kruk XVI wieku.
Nie, na wszelki wypadek nie. No tak, ale widać ugryzła się w język pani poseł Mucha troszeczkę za późno, nie? Bo faktycznie jak się uchylisz furteczkę.
No trzeba uważać. Ja dlatego przestrzegam polityków, niech piszą blogi jak chcą, natomiast...
Mhm. Ale niech pani powie, dlaczego na tę platformę tak się teraz jakoś tak się na niej wyżywają, używając kolokwialnego wyrażenia?
A czy ja mam taką teorię, nie wiem, może ona jest...
Bo ja myślę tak, że gdyby Anna Mucha powiedziała rok temu, napisała o tych książkach, to pies kulał nogą by się tym nie zainteresował. A dzisiaj stała się to już taka portalowa wiadomość.
A czy ja mam teorię, panie redaktorze, ja mam teorię.
Mucha, prezenty są dobre. To proszę się z nią podzielić.
Paradoksalnie to jest bardzo porządny rząd. I bardzo trudno jest cokolwiek wydobyć, dlatego sensacje typu jechała 140 na godzinę. Wie pan, nam się nawet nie chce podawać do sądu tych informacji. W jaki sposób by gazeta, która pisze takie rzeczy, udowodniła, że ja jechałam 140 na godzinę. Także wie pan, pomijając od takich rzeczy, więc w ogóle nie warto się nawet tym zajmować, aż po takie rzeczy jak na przykład czytam, rząd wydaje na przyjemności ileś tam pieniędzy rocznie. Nikt mi nie zadał z tego faktu pytania. Ja napisałam list zresztą do redaktora naczelnego, gdzie dokładnie wyjaśniłam, jak są monitorowane wydatki, że to są normalne wydatki służbowe. Gdyby one nie miały pokrycia w fakturach, nie były związane z wykonywaniem czynności służbowych, hotele, tam przyloty samolotowe i tak dalej, nigdy w życiu musiały być te pieniądze zwrócone, że jeżeli się zdarza wydatek prywatny, obojętnie jakiej wielkości, on jest potrącany z pensji urzędnika, obojętnie od szczebla, jakiego nie zajmuje, do ministra włącznie, jeżeli coś takiego się zdarzyło. O ile dobrze pamiętam, tego typu wydatki chyba był na łączną kwotę chyba 2000 złotych, o ile dobrze pamiętam, w zeszłym roku i wszystkie były zwrócone. W związku z tym, jak ja czytam takie rzeczy, to się zastanawiam, po co ten dziennikarz to robi. Wie pan, jeżeli nie ma szacunku do siebie, bo tak naprawdę uważam, że człowiek, który ma do siebie szacunek, nie stosuje tego typu metod w jakimkolwiek swojej aktywności w stosunku do drugiej strony, nawet jeżeli jej nie lubi. I tyle. No mogę tylko czytać i co? No rozłożyć ręce i powiedzieć, nic na to nie poradzę.
A czy ta teoria, którą pani ma, to jest taka teoria, że po prostu dziennikarstwo w Polsce podupadło i dlatego krytykują tak łatwo rząd?
No jeżeli sam się ma dziennikarz, to... No, znaczy ja bym nie powiedziała, że podupadło, natomiast rzeczywiście jest tak, że się dzieje mnóstwo bardzo ciekawych rzeczy.
Dziennikarze?
Ja sama wiem, w ilu tematach próbowałam zainteresować różnych dziennikarzy. No rozumiem, że nie wszystko może dziennikarza interesować, to co mnie interesuje, ale rzeczywiście one wymagały jakiejś tam pogłębienia sprawy. No i, że tak powiem, nie było to interesujące. No może tak jest. Ja pamiętam dziennikarstwo śledcze na przykład z przełomu 90. i 2000 lat i mam wrażenie, że ono było chyba troszkę głębsze.